Witajcie. Dziś mój apel o to, by obóz demokratyczny, koalicja nie wykazywał grama litości wobec wszelkich przestępców i złodziei, gangusów z PiS i Solidarnej Polski. Trzeba w tej sytuacji według mnie mieć odwagę, by nie mieć i nie wykazywać żadnej litości. Żadnych wątpliwości, skrupułów, bo nie zostaną one docenione, wręcz przeciwnie. W kwestii rozliczeń mamy trochę jak Wańkę wstańkę, mamy, jak mówili Rosjanie, dwa kroki wpierod, dwa nazad. Jednego dnia medialne ataki na Braza, drugiego gadki o delegalizacji PiSu, trzeciego okazuje się, że wątpliwości są nawet przy kwestii pozbawienia PiSu subwencji. Chociaż w przypadku Nowoczesnej problemów nie było. Tu podobno jest za mało dowodów, chociaż już cała Polska wie o kantach, szwindlach i wałkach, które robili przy okazji kampanii. Więc jeśli pan Kalisz naprawdę narzeka, że władza mu nie dostarcza dowodów winy PiSu i nadużyć, to proszę uprzejmie władzę, dostarczcie wszystko, co macie, wydrapcie z każdego konta, żeby nie miał argumentów, bo wydaje mi się, że serduszko panu Ryszardowi troszeczkę się rozmiękczyło i stało się bardziej litościwy w ostatnim czasie. Za bardzo. Pisowcy, co w zasadzie naturalne i o co w zasadzie nie można mieć do nich pretensje, robią wszystko, by stosować obstrukcję proceduralno-prawną, polityczną. Wrzaski o atakach politycznych, histeria, totalna histeria, naturalna znowu poniekąd, szczególnie przy ich zamiłowaniu do erzacu, groteski, tandety i kiczu. Ksiądz Salceson jest męczennikiem, Romanowski jest męczennikiem, Kamińskiego torturują, Babiarz jest jak Giordano Bruno, który płonie na stosie. Nie róbmy sobie po prostu jaj, nie gubmy proporcji. Ja sam tu występowałem parę dni temu w obronie pewnego kompromisu wokół Babiarza, ale bez jaj. Gdzie byliście wszyscy obrońcy cnoty i wolności słowa i Babiarza, gdy parę lat temu wywalano Z telewizji polskiej Kraśkę, Lewicką, Lis i setki innych. Wtedy nie było wolności słowa. Za to wlatywali. Za to, że nie byli swojej, tak? Za to, że towarzysz Kurski uważał, że nie będą służyli jego goebbelsowskiej propagandzie tak, jak należy. Zresztą miał rację, nie służyliby. Poniekąd decyzja słuszna, tylko nie o decyzję Kurskiego, bo żadna jego podłość mnie nie zdziwi, tu mnie nie zdziwi, mówię, tylko o tym, gdzie byliście wy wrażliwcy. Wtedy, bo nie chodziło o waszego kolegę, nie chodziło o waszego kumpla, który swoją drogą jest kumplem Kai Godek i innych. Jak mówię, zachowanie pisowców jest naturalne. Lepiej iść do więzienia później niż wcześniej. Jest tylko jeden może nieracjonalny element w tym wszystkim. Lepiej może się trochę pośpieszyć, póki Duda jest jeszcze w stanie przestępców ułaskawiać. Za rok już nie będzie w stanie. Rozumiem też odruch w plemieniu pisowskim, biją naszych, musimy się bronić. Wszyscy do kupy. To rozumiemy, że potrzeby jednoczenia swoich oddziałów, gdy wciąż jeszcze bulgoczą ci, którzy chcieliby rozliczeń powyborczych i rozliczenia Kaczyńskiego z odpowiedzialności za porażkę i gdy zaczyna się debata o tym, kogo wystawić w wyborach prezydenckich. Ale, jak mówię, demokraci nie mają prawa się wahać, ręka im zadrżeć nie może. Ludzie głosowali za rozliczeniami i chcą rozliczeń. Jeśli demokraci nawalą tutaj, to zademonstrują, że są po prostu słabi. Jeśli są słabi w kwestii, którą sami uznawali za priorytetową i naczelną, to dlaczego zakładać, że nie będą słabi w jakiejkolwiek innej? Następna kwestia. Wciąż słyszymy pytanie, dlaczego co trzeci Polak wciąż popiera PiS? No bo co trzeci Polak myśli sobie, no dobrze, 8 lat temu jak PiS doszedł do władzy, to wrzeszczał, że to ci z Platformy to złodzieje i oszuści, a teraz jak PiS traci władzę, to przyszli następni i mówią, że PiS to złodzieje i oszuści. Więc w co my mamy wierzyć? Może to jest taka konwencja polityczna, może to są tylko słowa, które nic nie znaczą, za którymi nie kryje się żadna, absolutnie żadna treść. Jak zobaczą akty oskarżenia, jak zobaczą wyroki, jak zobaczą dumnych pisowców za kredkami, to może zmienią zdanie. Czy na pewno zmienią? Nie mam pewności. Czy na pewno ich notowania tej partii spadną? Nie ma żadnej gwarancji, ale trzeba dać im szansę. Trzeba dać im mięso. I mówię, żadnego zdejmowania nogi z gazu, żadnego marudzenia, że podejrzanych za dużo, oskarżonych za dużo, wyjaśnianych afer za dużo. Kaczyński, Morawiecki, Szydło, Ziobro, Obajtek, Soboń, Sasin. Wszyscy. Nie odpuścić w żadnej sprawie, nie odpuścić żadnemu z nich. Cień podejrzeń o przestępstwo i prokuratura działa bez dyskusji. Co do grosza, taki był tytuł książki. Należy, i to demokraci muszą sobie powtarzać codziennie, zrozumieć, że słabości nikt nie doceni, wyrozumiałości nikt nie doceni i ani nie nagrodzi. Nikt nie uzna za miły i sympatyczny gest wielkoduszności. Uznają to za dowód słabości, wątpliwości i skrupułów. A jak zobaczą wątpliwości i skrupuły, to natychmiast je wykorzystają, bo z PiS-em jest jak w tym dowcipie o skorpionie, który poprosił żabę: słuchaj żabo, przenieś mnie na plecach na drugą stronę jeziora. Na co żaba mówi: skorpion, chyba zwariowałeś, ja cię znam, przecież ukąsisz mnie, jak tylko ruszymy. Skorpion mówi: nie, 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 żabo, nie, obiecuję ci, że tego nie zrobię. Weź mnie na plecy, przenieś na drugą stronę jeziora. Zlitowała się żaba, wzięła skorpiona na plecy, ruszają. Po minucie skorpion buch, ukąsił. Żaba lekko zdziwiona, powoli tonąc mówi: skorpionie, dlaczego mnie ukąsiłeś? Przecież obiecywałeś, że tego nie zrobisz. Co mam zrobić, żabo? Ja po prostu mam taką naturę. Tak jest z pisowcami. Będą mogli, to ukąszą. Poczują słabość, to natychmiast ją wykorzystają, natychmiast uderzą. A chcą zmienić. Ktoś może powiedzieć, no dobra, a czy my mamy być tacy jak oni? Nie, nie mamy być tacy jak oni. Ja nie apeluję o zemstę, o orgię bezprawia, apeluję o to, co Duda nazwał dyktaturą praworządności. Wszystko na podstawie i w granicach prawa. Wszystko zgodnie z procedurami. Wszystko zgodnie z literą i z duchem prawa. Więc Więc zupełnie nie proponuję do tego, żebyśmy byli tacy jak oni, bo nawet gdybyśmy się nie wiem jak starali, nawet jakbyśmy nie wiem jak bardzo chcieli, to i tak nam się to po prostu nie uda. Nowy element ciekawy w tym wszystkim to jest widoczny wczoraj przy okazji ataku Rzeczpospolitej na pana Mraza, jeszcze niesformalizowany, ale bardzo aktywny medialny front obrony przestępców. Dla części mediów problemem nie jest Romanowski, dla części mediów problemem jest Mraz, który ujawnił informację o Romanowskim. Tak jak dla części mediów przed chwilą jeszcze problemem nie był Ziobro, Kanthak, Woś, jak i całe to towarzystwo, tylko była prokurator Wrzosek, że pomogła demokratom. Tak jest na każdym kroku. Można się zastanawiać, pewnie wy się zastanawiacie, ja się zastanawiałem czasem, dlaczego tak media się zachowują. Kilka wytłumaczeń mi przychodzi do głowy. Jeśli służymy pisowcom i ziobrystom za darmo, przecież teraz tam nie płacą, to możemy sobie powiedzieć, że wtedy przez lata służyliśmy im się nie za pieniądze, tylko dla idei, bo mieliśmy taką wolę i taki kaprys. Krótko mówiąc, jest to fundowanie sobie samemu swoistego alibi i udowadnianie sobie samemu, że się nie sprzedaliśmy, nie sprzeniewierzyliśmy się fundamentalnym zasadom, dobra, nie powiem mocniej, nie zrobiliśmy tego. Może drugi motyw, może wrzeszczmy teraz o nadużyciach Tuska, Bodnara, Giertycha, Wrzosek innych, bo jak za chwilę wylezą wszystkie informacje o tym, jak i za ile się sprzedawaliśmy, to będziemy mogli krzyczeć, że to wszystko jest wyłącznie zemsta za krytykę Tuska, Giertycha, Bodnara i kogo, kogo, kogo jeszcze. Jeszcze ten front obrony przestępców medialnych będzie działał, ale on, jak każdy kij, ma dwie strony. Jeśli demokraci, koalicja ulegną, wsłuchają się w te głosy, wykażą słabość, uznają, że naprawdę nie można iść zbyt ostro, to za chwilę koledzy tych frontowców od rozgrzeszania pisowców napiszą, no tak, Tusk, Bodnar, Giertych, cała ta koalicja to mięczaki, luzerzy i przegrywy. Obiecali rozliczenia, nie ma żadnych rozliczeń. Więc tak czy owak, słabość, jak mówię, nie zostanie doceniona w imię politycznego interesu, W imię demokracji, w imię praworządności odpuścić koalicja nie ma prawa. Odpuszczenie to dzisiaj to jest zaproszenie pisowców do tańca jutro, a skorzystają z pierwszego zaproszenia, nie musi być na kredowym papierze. Już mówią, co robią i co zrobią, jak wrócą. To wszystko, o czym teraz nieśmiało mówią demokraci, to są pieszczoty. Oni otwarcie zapowiadają czystkę, polowania na czarownicę i bezwzględną politykę. Należy ją zrealizować wobec nich, zanim oni po raz kolejny zrealizują ją wobec nas, zanim po raz kolejny będą łamać prawo, pluć nam w twarz i rzygać na głowy. Więc nie odpuszczać. Nie mamy prawa wykazać tutaj słabości, bo to się zemści i za tą słabość i dobroć serca i wielkoduszność zapłacimy straszną cenę i Polska za nią zapłaci straszną cenę. Więc odwagi cała naprzód.